Witam, z tej strony Qube, a oto czterdziesty szósty odcinek Qubła Energola. I ten epizod będzie nieco inny niż te, które były do tej pory, ponieważ y, wszystkie testuję na jednym ujęciu. Są na tyle małe, że mogę sobie na to pozwolić i też pokażę Wam, co mam przygotowane tak naprawdę do sprawdzenia. E, także na początku będzie Pepsi Refresh Shot i tak, wiem, piłem go już na streamie, ale postanowiłem, że jest to i tak dobry nabytek do Qubła Energola, dlatego tutaj się właśnie znajduje, zaraz opowiem o nim więcej, aczkolwiek mam jeszcze jednego energy drinka z Actiona. No, kiedyś testowałem ich sporo, także no zobaczycie to, co to jest tak naprawdę. Blood Orange Flavor jak coś, czyli mm, krwista pomarańcza, powiedzmy, że czerwona, ok? A trzecim jest Mango Flavor. Mango Passion Flavor, przepraszam. No chyba tutaj nie muszę mówić, po prostu mango z pitają, pitahają, jak chcecie to powiedzieć. Dobra, zacznijmy od tego, czyli Pepsi Refresh Shot. Puszka Wam się kręci i od razu przepraszam, że ta przebitka wygląda tak komicznie, aczkolwiek po prostu, no, mm, mała puszka, co nie? A ja mam trochę za duży statyw i musiałem ręcznie trzymać faktycznie, żeby uzyskać jakikolwiek efekt, dlatego trochę się gibie, ale ogólnie chyba nie jest aż tak źle. Pepsi kupiłem na słodyczowo bodajże i taka mała pucha, dwieście mililitrów, trzynaście złotych bodajże. Masakra. Za coś, co smakuje jak Pepsi. Zresztą no, zobaczymy, raczej nic się nie zmieniło. Ale przynajmniej ma puszkę japońską, także no wiecie. Otwieramy. I wciąż ciężko się otwiera. Właśnie zdałem sobie sprawę, że znowu wziąłem zapasową szklankę, no. No nieważne, w każdym razie cała zawartość tego shota mieści się tutaj. Jak sami widzicie, no wygląda to jak cola, po prostu jest taka ciemna w zasadzie, z takim przebijającym się, przebijającą się czerwoną poświatą. No, no, no tyle. Jak to pachnie? Jak Pepsi, po prostu. No, przynajmniej jest to fajnie odwzorowane, co nie, że jest to faktycznie podobne. No dobra, spróbujmy tego. Skoro to jest shot, no to myślę, że na raz. Albo jednak ma za dużo gazu. <laughs> Ale jeśli miałbym się wypowiedzieć, inaczej go zapamiętałem. Myślałem, że jest bardziej jak e, faktyczna Pepsi, a według mnie smakuje to bardziej jak Pepsi Powiedzmy z wielkiej dolewki w K F C jest taki bardziej dosłodzony ten smak, powiedzmy, jeśli nie jest oczywiście rozwodniony. Ewentualnie, co może bardziej nawet trafię, jak Pepsi z tych, jak się nazywa ten Soda Stream, co nie, że macie jakby syropy z tej Pepsi i z tego macie napój, więc powiedzmy, że to bardziej tak smakuje, ale jest to dobre, więc no co, no <laughs> dla ciekawostki jest to fajne do sprawdzenia. Dopijam i sprawdzam następne. Ty, to nie jest ta zapasowa. To jest Jack Daniels, ale jestem głupi. Zatem pora na następnego gagatka, czyli Blood Orange. Energy Drink z Actiona. Pucha wam się kręci oczywiście. Yy, uważam generalnie te energy drinki z Actiona za chyba najlepszy deal, jeśli chodzi o energetyki, ponieważ to jest puszka trzysta trzydzieści mililitrów, a ma koszt. Co to za słowo w ogóle? Kosztuje ta pucha dwa dziewiętnaście. Jakby, no wydaje mi się, że nie ma lepszej oferty obecnie. No chyba, że nie wiem, przeoczyłem coś. I ogólnie te energy drinki są całkiem smaczne, dlatego nie przeciągajmy. Otwórzmy to. Okej, moi drodzy, także tak wygląda energo o smaku krwistej pomarańczy. I ten kolor faktycznie jest taki ciemno yy, czerwony. No w sumie, no nie wiem, może coś jak kolor y, grapefruita, y, coś takiego. Aczkolwiek, no całkiem ładne, muszę przyznać. Zatem jak zapach. No faktycznie czuć taką czerwoną pomarańczą, tej. No, tak, tak mi się kojarzy, że faktycznie jak piłem takie soki z czerwonej pomarańczy, to tak to pachniało. Chociaż ostatnio taki sok piłem, no nie wiem, może w dzieciństwie. <laughs> Ale dobra, odświeżmy pamięć, może będzie smakować podobnie, sobie przypomnę z tego. Próbujemy. Wciąż sobie nie przypomniałem. Chyba naprawdę mam zablurowaną tę pamięć. E, aczkolwiek, <laughs> no, czuć pomarańcze w tym. Jest to troszkę gorzkawe. Nie smakuje jak to... Nie smakuje to jak typowy sok pomarańczowy. Jest to ciekawe na pewno. Jakby no, na początku jest słodkie, a potem ma delikatnie gorzki aftertaste. I nie jest to na pewno taki aftertaste jak w tym London Dry'u od Tigera, no kompletnie nie. Jest to mimo wszystko lepsze pod tym względem i nie odrzuca po samym wypiciu.
No i ostatecznie rzecz ujmując, naprawdę git. Jakby, no to jest chyba jedyny energol o smaku krwistej, czerwonej pomarańczy. No w sumie mogę to uznać jako jedno w tym momencie, bo nie ma ani jednego, ani drugiego. Ale no naprawdę, jakby nikt nie wpadł na pomysł, żeby zrobić energetyka o takim smaku. Przynajmniej mi nic nie wiadomo na ten temat. Więc mogę polecić, zwłaszcza za tę cenę. No to widzimy się, moi drodzy, przy trzecim fragmencie. Zatem pora przyszła na drugiego energy drinka z Actiona. Puszka wam się znowu kręci. Yy, w ogóle nie wspomniałem wcześniej, jak te puszki wyglądają. One zawsze mają właśnie takie zwierzęta na tym i wygląda to naprawdę estetycznie. W tym przypadku mamy do czynienia z mango z marakują, yy, pitahają. Zawsze mi się to myli, jakby przepraszam. No ale no cóż, no tak naprawdę zostaje sprawdzić, jak to wygląda. Dobra, właśnie sprawdziłem sobie w telefonie marakuja, okej? Marakuja. Nie pitahaja, nie pitaja, marakuja. Teraz już jestem pewny, nie pomylę się już więcej na przestrzeni tego materiału. Idę to przelać. Okej, zatem kolor, no szczerze mówiąc, typowy napój mango. Taki kolor właśnie żółty, ewentualnie przypominający moje ulubione porównanie. Soczek multivitamina. No nie, no ma naprawdę ładny kolor po prostu. Jak na typowy energol mango. Jak to pachnie? No w sumie jak energol mango, ale jest to przytłumione. Jakby jest jeszcze inny zapach, którego nie potrafię określić. Być może jest to właśnie ta marakuja. Akurat zapach marakui dobrze nie pamiętam, więc no cóż, no trzeba sprawdzić, jak smakuje, czy jest dobre. Bardzo słodkie. Bardzo słodkie, ale no nie zgadniecie, też dobre, jakby wow, pod wrażeniem jestem. No jakby będąc z wami absolutnie szczerym, to nie przypominam sobie, kiedy ostatnio Energol Mango wywołał u mnie efekt wow, ponieważ no jednak na przestrzeni mojej kariery przetestowałem ich na pewno z kilkanaście czy kilkadziesiąt wręcz, a jednak no stało się. To jest naprawdę fajne połączenie tego mango z marakują. Jak marakui jakoś super nie czuję, tak no mango po prostu fajnie tu wychodzi, bo nie jest jakby przesłodzone, ani nie jest też jakoś po prostu udziwnione, że nie ma jakichś kwasków dziwnych. No jakby aż spróbuję drugi raz, może y, dam bardziej szczegółowy opis.
Ma delikatny kwasek, faktycznie, ale on po prostu fajnie się jakby y, wkomponuje tutaj, nie wybija się na, y, nad to. Bardzo dobry Energol Mango, jakby jeden z lepszych moim zdaniem. Mogę polecić, nawet jeszcze bardziej niż e, tę krwistą pomarańczę moim zdaniem. Oczywiście, że twoim zdaniem, skoro ty to polecasz, no ty dzbanie jeden. Dobra, możemy sobie podsumować ten e, epizod. Dobra, także mówiąc na koniec, no to Pepsi, jak Pepsi, po prostu jest dobre i te dwa energy drinki też fajnie zaskoczyły. Ja osobiście, no nie wiem, jakbym umieścił je na miejscach. Po prostu wszystkie trzy energetyki, które spróbowałem, są naprawdę dobre, więc mogę je polecić. Może to Pepsi trochę mniej, no bo to jednak trzynaście złotych za dwieście mililitrów. Nie wiem, ile to ma kofy w zasadzie i czy znajdę to gdzieś na puszce, no ale no mimo wszystko trochę, yy, no nie bardzo. Jedynie jako ciekawostkę, jak już wspomniałem. Tyle, moi drodzy. Dziękuję Wam za oglądanie tego materiału. Zachęcam do dania lajka albo dislike'a w zależności od Waszej opinii. Piszcie komentarze, co myślicie o tych energetykach, czy są git, czy nie git. Oczywiście subskrybujcie kanał theqube, czyli mój kanał, na którym publikowane są materiały o energetykach i nie tylko. Oczywiście ze wszystkimi powiadomieniami wiadomo. E, oczywiście mój kubeł serwera, czyli kubeł na <laughs> serwer na Discordzie, to chciałem powiedzieć. Zachęcam Was bardzo, żebyście tam zajrzeli. Udziela się tam community tego kanału oraz ja staram się być bardzo aktywny, także polecam mocno. No i moje socjalne media z tej strony, na których pokazuję bardziej prywatną sferę. Zatem tyle chciałem powiedzieć i zapraszam Was od razu na następny epizod, który będzie w podobnym stylu, gdzie po prostu stestuję wszystkie trzy naraz. Dziękuję Wam bardzo, do zobaczenia następnym razem i bye bye!